Dzisiaj zdałem sobie sprawę, że średnio co dwa tygodnie wrzucam jakiś nowy film, gdzie po raz kolejny narzekam na wydarzenia, które miały miejsce wokół Robloxa. I jak pomyślałem sobie nad tym troszeczkę dłużej, to doszło do mnie, że prawie od roku ani razu nie wypowiedziałem się jakkolwiek pozytywnie na temat mojej ukochanej gry. Tak samo złapałem się na tym, że poza nagrywkami praktycznie w ogóle nie wchodzę do Robloxa, aby na przykład pograć sobie w jakieś gierki. I przez pewien czas myślałem już nawet, że się wypaliłem, szczególnie patrząc na Robloxowego YouTube'a, na którym nie ma kompletnie niczego nowego. Bo powiedzcie mi, że nie zaliczamy jednego wielkiego regresu, kiedy już od bitych kilku miesięcy najpopularniejszą rzeczą na naszym podwórku jest gra o kradnięciu stworków wygenerowanych przez A I, a największym wydarzeniem był nagły skok prawie ośmioletniej gry, w której waszym zadaniem jest farmienie pszczółek. Oczywiście każdy ma na to swoje indywidualne spojrzenie, ale według mnie na Robloxie dzieje się aktualnie jedna wielka apokalipsa. I mimo że nie chciałem już nagrywać filmów typu wielki koniec Robloxa, co będzie dalej, to po prostu nie jestem w stanie tego wszystkiego przemilczeć. Także jeżeli chcecie posłuchać o kolejnych według mnie tragediach, jakie miały miejsce w ostatnim czasie na Robloxie, to serdecznie zapraszam do oglądania. Zapewne słyszeliście już o tej niesamowitej gierce pod tytułem Escape Tsunami for Brainrots i nie będę ukrywał, że było ona głównym powodem, dla którego nagrałem ten film, ponieważ wydawało mi się, że tą erę Brainrotów mamy już troszeczkę za sobą i raczej nie pojawi się już żadna tego typu gierka, która odniesie podobny sukces co taki steal a brainrot. Jednakże moje marzenie o wyginięciu Brainrotów na Robloxie momentalnie legły w gruzach, kiedy zobaczyłem, że gra, w której podnosicie Brainrota i z nim uciekacie, ma prawie milion graczy. I obiecuję wam, że w tamtym momencie miałem minę, jakby za moim oknem prosto na mój dom właśnie spadała nuklearna bomba, bo raczej wszyscy się ze mną zgodzicie, że jest to milion razy bardziej ogłupiający koncept na grę niż nawet steal a brainrot, którego myślałem, że nie da się już po prostu przebić. Jeszcze dodając do tego, że sama gra wygląda dosłownie jak jeden z tysiąca cash grabów, jakie możemy znaleźć na Robloxie, i gdyby była stworzona na gotowych asetach, to nawet nie byłbym jakoś mega zdziwiony. Szczególnie że gier tego typu na Robloxie w przeszłości była naprawdę cała masa, ale żadnej z nich nie udało się przebić do takiego stopnia. I przysięgam widzowie, że zawsze kiedy omawiam takie gierki, to czuję się dosłownie jak jakiś sześćdziesięcioletni dziadek, bo kompletnie nie rozumiem, w jaki sposób to może być aż tak popularne. A w moich oczach robi się to jeszcze bardziej absurdalne, kiedy widzę, że takie gry żyją sobie w najlepsze przez naprawdę długie miesiące. Bo pamiętam, jak jeszcze parę miesięcy temu nagrywałem swój pierwszy materiał na temat steal a brainrot i wtedy byłem przekonany, że jest to tylko chwilowy hook i ta gierka nie utrzyma się dłużej niż miesiąc. A aktualnie nadal utrzymuje się ona przy dwustu tysiącach codziennych graczy, co jest dla mnie serio ogromnym fenomenem. Ponieważ spójrzmy sobie na przykład na takie The Forge, czyli gierkę, która jeszcze miesiąc temu była dosłownie totalnym hitem i to ona dała mi największą nadzieję, że tego Robloxa da się jeszcze uratować. Szczególnie że na aktualne standardy naszej ukochanej platformy była ona według mnie zrobiona po prostu niesamowicie od grafiki do mechanik, ale na dzień dzisiejszy ma ona problem przebić nawet pięćdziesiąt tysięcy graczy i powoli zostaje ona spychana na drugi plan. I oczywiście ktoś by mógł powiedzieć, że The Forge nie jest po prostu dla każdego i dla wielu ludzi może być najzwyczajniej mega nudne, bo cała gra polega tak właściwie na grindowaniu. Ale w takim razie dlaczego gra, w której czekasz godziny na zrespienie jakiegoś niesamowitego brainrota i w kółko biegasz po mapie tylko żeby ukraść Tung Tung Sahura od Maćka, utrzymuje się na samym szczycie przez tak długi czas, kiedy powinna ona już dawno być zapomniana przez graczy?
Będę z wami szczery, że nie mam bladego pojęcia, co dzieje się już od dawna z Robloxem i dlaczego to wszystko funkcjonuje w taki sposób. Bo spójrzcie, ile przez ostatnie miesiące pojawiło się na przykład materiałów na YouTubie o tym, że gry o brainrotach powoli wyniszczają Robloxa. I takie filmy zbierają po miliony wyświetleń, a ludzie w komentarzach zgadzają się z tym, że takie rzeczy powinny raz na zawsze zniknąć z naszej ukochanej platformy. Ale z drugiej strony pewnie ci sami ludzie aktualnie uciekają przed tsunami, trzymając w swoich rękach balerinę cappuccinę. Bo gdyby było inaczej, to nie dożylibyśmy momentu, w którym takie gry mogą w tak szybkim tempie zapewnić sobie setki tysięcy graczy. I po raz kolejny wpadamy tutaj w błędne koło, ponieważ tak jak już kiedyś mówiłem, youtuberzy i ogólnie Robloxowi twórcy najbardziej przyczyniają się do tego, co jest aktualnie popularne. A skoro widzą, że jakaś śmieszna gierka o brainrotach bardzo dobrze się klika, to co stoi na przeszkodzie, aby nasrać tysiące takich filmów i zarobić trochę grosza? Przy tym nie zdając sobie sprawy, że każdy taki film, który bardziej się wybije, może popchać następnych ludzi do stworzenia podobnych tragicznych gier. I później ludzie, którzy będą oczekiwać czegoś więcej od Robloxa niż stworków wygenerowanych przez A I, zaczną odchodzić z tej platformy, bo w pewnym momencie nie znajdą nic popularniejszego, w co grałoby więcej ludzi niż takie właśnie za przeproszeniem gówno. Bo uwierzcie mi, że ja też widząc, że takie coś się bardzo klika, mógłbym teraz założyć kanał z gameplayami i trzepać na tym pieniądze, ale nie czułbym się dobrze ze świadomością, że dosłownie dokładam cegiełkę do zabijania mojej ukochanej platformy i sprawiam, że może ona się stać kiedyś wysypiskiem śmieci. Koniec końców mam nadzieję, że to wszystko jeszcze zejdzie na lepszy tor i doczekamy się czasów, kiedy nikt z nas nie będzie musiał narzekać na stan Robloxa. Bardzo dziękuję, że wysłuchaliście mojego całego wywodu do końca i pamiętajcie, aby napisać swoje zdanie na ten temat w komentarzach, bo bardzo chętnie wszystkie czytam. Pamiętajcie również, aby zostawić łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, a z mojej strony to by było na tyle. Trzymajcie się, papatki!